Pielęgnica, w zasadzie pielęgniczka Borelli, odmiana Opal. Posiadam parkę tych rybek. <clears throat> Sprowadziłem je sobie jeszcze w tamtym roku z hodowli Ketrab z Zamościa. Bardzo ciekawa rybka, dość unikatowa. Jest to trochę taki biały kruk, przynajmniej w moich, na moich terenach, w, moich, w moim mieście, w sklepach. Nigdy nie widziałem tej rybki. Bardzo fajna rybka i polecam wszystkim niezdecydowanym. Bardzo przejawia ciekawe zachowania. Dość łagodna w stosunku, w zasadzie no, łagodna rybka w stosunku do innych, towarzyska. Bardzo piękna.